Kupa śmiechu.
Nie, nie, nie.
Grać w to? Raz. Dwa. Dzisiaj razem z Agnieszką Grzelak.
Siema.
Agnieszka jeszcze nie wie, na co się pisała, ale będziemy testować najgłupsze gry planszowe, jakie mogłem znaleźć. Naprawdę, najgłupsze.
Okej.
Jedna nawet jest z TikToka, więc wydaje mi się, że to już wszystko tłumaczy.
<laughs> Co ty mówisz?
Tak, jedną widziałem na...
O dobra, ja jestem zajarana teraz.
Jedną... Nie powinnaś. Dobra, jedna jest z TikToka, więc zacznijmy od gry pierwszej. Zdmuchnij świeczki. Ona będzie najluźniejsza, pójdziemy, wiesz, od najbardziej... Tak, od najmniej grubych do najgrubszych. Taki, że będziesz miała, co, co jest, o co chodzi.
Okej.
Dobra, zdmuchnij świeczki. Ogólnie...
Wygląda na łatwą.
Tak, i nie wygląda na, na aż tak złą. Zdmuchnij jak najwięcej świeczek i widzisz, tutaj mamy nas, czyli dzieciaczki. No i będziemy starać...
Nawet jest chłopiec, dziewczynka.
Tak, i będziemy starać się w to zagrać.
Jak ty robiłeś research tego?
Yy, TikTok dużo mi wskazał, powiem ci, że tam jest bardzo dużo głupot, ale to są takie gry, które jak widzisz, to po prostu chcesz je przetestować i testujemy.
Ja mam dużą, mam duży głód wiedzy, takich dziwnych rzeczy, więc
O co chodzi? Szybka gra, można grać w jedną osobę, to jest fajne.
<laughs> brzmi rozrywkowo.
Tak, wskazówki. Zbliż się, zdmuchnij świeczkę, obróć tort, jeśli zajdzie taka potrzeba, trening czyni mistrza.
Co? <laughs> To nie ma sensu, jakby co? <laughs>
<laughs> Widzisz, jak jest skomplikowane. No, urodzinki po prostu. Dobra.
Ale co, to jest nawet do czterech graczy, jak gdyby, jak?
Ja właśnie nie wiem, jak... Czytaj. Ja, ja będę wiesz.
Tryb gry wieloosobowej, naciśnij, a to się, na... a bo tu trzeba nacisnąć, że jest wiele osób.
Tak, tutaj mamy tort. Zaświeci się kolejna świeczka sygnalizująca dołączenie do gry kolejnego gracza, ok? Gracz, którego urodziny są najbliżej, jako pierwszy wybiera kolor, który świeci się w samym środku tortu. Ten kolor pozostanie do niego przypisany, czyli ja będę pierwszy.
Dobrze.
A pamiętasz, kiedy mam urodziny? No Agnieszka, nie załamuj mnie, proszę cię.
Pomóżcie mi.
Ta, tak!
siedemnastego? A!
siedemnastego grudnia, więc proszę już składajcie życzenia w komentarzach.
Ja też, wszystkiego lepszego.
<laughs> Dobra, gramy, naciśnij.
<laughs> No dobra, czyli najpierw się naciska to, tylko musisz chyba wszystkie włożyć.
Tak, dobra, już. Tylko to jest jakiś konkret...
Nie, że napisali, że według dowolnej kolejności.
A, okej, dobra, mamy tort ze świeczkami.
I teraz włącznik.
Dobra.
Raz. Okay.
Dmuchaj, dopóki nie zdmuchniesz wszystkich pięciu świeczek lub dopóki nie przestanie grać muzyka. Dobra, boję się, ale możemy chyba spróbować. Chcesz pierwsza?
A wiesz, jaki w ogóle mamy kolor?
No nie, możesz pierwsza jak chcesz, ja mogę...
No. No.
Boże, jak wygrać? To dla mnie.
O. <laughs>
Zdmuchnij najwięcej świeczek i pozostań ostatnim graczem w grze, aby wygrać. Tort zagra specjalną, zwycięską pieśń, migocząc światłami do rytmu melodii.
O.
Pamiętaj, Agnieszka, że mam jutro urodziny, więc fajnie jakbym wygrał.
Dobrze.
Dobra.
Dobra.
No.
Tylko, bo te kolory wybierają, czyja jest tura, a my nie zapamiętaliśmy, który kolor jest nasz.
Ja mogę być niebieski, jak chcesz. To może być zielony.
Dobra, załóżmy.
Dobra. Dobra. Co za dziwna gra.
No bardzo, ale to musimy mieć blisko, żeby, żeby...
Dobra.
Czekaj, ty jesteś, jestem zielonym w końcu?
Tak, ja niebieski. Uwaga.
Dobrze. Straszne to jest.
Ja.
Udało się!
Wow. O, teraz ja, tak?
Teraz ty, tak. Co za głupia gra. Ja wiem. Tobie lepiej chyba poszło.
<laughs> Ale to jest...
Dobra, pierwszy level. Kto teraz? Czy zielony, czy niebieski?
Ty. To <laughs> jest dziwne.
No ile je... Dobra. Ja pierdzielę.
Aj!
Teraz ty, proszę, proszę. Agnieszka, pamiętaj, że muszę wygrać.
Nie! Chyba nie dałam radę, czy dałam radę?
Drugi, drugi level. Teraz chyba ja pewnie.
Już mi się słabo robi. <laughs>
Czy?
W sensie nie oddycham.
Teraz ty!
<laughs> Nie mogę się śmieję.
No dawaj, no zapaliło się mi... Czy wygrałem?
Chyba tak.
Nie.
Ja się, Ale się słabo robi.
No.
To jest takie głupie. Tu, tu, tu.
To jest zwycięska muzyczka? Nie wiem, czy mam...
No ty wygrałeś.
Tak?
Tak?
Tak!
Dziękuję bardzo.
A, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Jeszcze raz. To były świetne urodziny spędzone razem z wami. Dobrze.
O, się popłakałam.
Więc to było jeszcze... Wyłącz się, no. To było luźne, teraz przechodzimy naprawdę już do złych rzeczy.
Ty, to było luźne, mi się kręciło w głowie. W sensie, jak tak dmuchałam świeczki, to straciłam te...
Naprawdę, to było luźne, ponieważ teraz czas na Don't Step in It, czyli kupa śmiechu i zabawy.
O Boże. O, serio?
Tak, y, gra polegająca na tym, żeby nie wdepnąć w kupę. Rozumiesz? To nie jest żart, to, to naprawdę powstało.
<laughs> Co? Czy ja mogę mieć chusteczki? Bo się już popłakałam.
<laughs> O Jezus, chyba kupa wypadła. Dobra, tutaj jest kupa. Ja się boję, że to jest prawdziwa kupa. <laughs> Kurde, no taki... Czaj się, jeżeli to byłaby naprawdę kupa, nie wiem, na przykład jakiegoś zwierzęcia, na przykład kupa konia, wiesz.
Jezu.
Ja pierdzielę, a czym się różnią te kolory? Kolorem kupy?
To zależy, co zjadłeś.
Ej, czy wygląda jak żółw ninja?
Zajebiście wygląda.
Tak?
Bardzo mi się podoba.
<laughs> Wydaje mi się, że to ma zeza.
<laughs> Nie kłamię, naprawdę, naprawdę. Dobra, mamy tutaj koło do losowania.
Kupy.
Ty no. Coś, ja mam siłę, naprawdę. O, zrobię to.
Ja, ja się naprawdę przy, przysięgam. A to co to jest?
To jest, to jest, wiesz, tak jak...
Fo <gasps> to się będzie formowało kupę z tego? To jest, to jest do formowania kupy? Że wylewasz na to i babeczki takie robisz sobie z kupy?
Dobrze, dobrze, mamy, mamy te wszystkie rzeczy.
Tak, formujesz kupę w tym!
<laughs>
A, to jest...
Nie no tak, to będzie zabawa. Dobra, uwaga, otwieramy. Otwieramy puszkę Pandory. Uff, to jest jakaś ten, ciastolina, jak dobrze, Boże.
Eee, to jest taka, no... Bo to są różne kolory, wiesz? <laughs>
Bałem się, co tu otwieram. No, ciastolina, taka, tak, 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 jak za dzieciaka, tak, więc spokojnie, to, to nie jest kupa, jesteśmy bezpieczni.
No, takie typowe jakieś taki...
Dobra, cel gry. Chodząc po macie z opaską na oczach, staraj się nie wdepnąć w psie kupy.
O, okej.
Przygotuj się, rozłóż matę na odpowiedniej do zabawy płaskiej powierzchni zieloną stroną do góry. Okej, więc musimy się przenieść.
Tu jestem, tak. Nie wiem, jak ta teleportacja wyszła, ale mamy naszą matę, która wydaje się dość mała.
Ma. No, tak.
Myślałem, że będzie większe.
Jest taki, taki walk of shame.
No dobra. Tak, także mamy już matę do zabawy. <laughs> I teraz musimy wyjąć to, co jest ciemną.
Chcesz jasną kupę czy ciemną kupę? <laughs>
Proszę ciemną. Wyjmij ciastolinę z jednego z pojemników i włóż około połowy do foremki. Mocno dociśnij ciastolinę, by upewnić się, że wypełnia foremkę w całości. A następnie ostrożnie wyjmij ją świetnie. To pierwsza psia kupa. Yy, <laughs> teraz zrób to z...
Naprawdę tak napisali?
Tak, teraz to zrób z resztą ciastoliny z tego samego i pozostałych pojemników. Po zakończeniu będziesz mieć osiem psich kup.
Wow!
Dobra, więc yy, my robimy kupy. Znaczy, robimy psie kupy. Pa, co wyjdzie. Straszne, to jest straszne. To jest, to jest straszne.
Ja swoją roluję.
Co jest?
Musisz docisnąć mocniej kupę.
Okej. O!
O, no widzisz.
Ładna czy nieładna? Szczerze, pro... nie zależy mi na tym, żeby była ładna. Dobra, proszę Agnieszka, teraz twoja kolej. Tylko nie wdepnij, Jurek, bo widzisz. Wdepniesz i będzie koniec.
<laughs> Wtedy się przegrywasz. Dobra, ja chyba jej dałam za mało, ale... Hmm.
Uwaga.
Y, to jakieś mam problemy z tym. Nie wiedzieć czemu, bo... O! O, to jest taka dziwne.
Jeju, jak... Nie wy... Bo może nie ciemno.
No, <laughs> taka jest... Nie wiem, taka...
Dobra, to my jeszcze musimy trzy kupy stworzyć, także już wam odpuścimy tego widoku i jak będzie, to my też będziemy.
Jak ciasteczko trochę.
Punkt czwarty. Wszyscy zdejmują buty i skarpetki. To ja chcę w skarpetkach. Pro...
Tak, będziesz wdepywał w psią kupę w skarpetkach? Jak to potem wyczyścisz?
Tak, tak. Zaczynamy. Najmłodszy gracz zaczyna grę, czyli Agnieszka.
I podczas swojej tury pierwszy, stań przy jednym z końców maty, nie wchodź jeszcze na nią i załóż opaskę na oczy. Dwa. Poproś jednego z pozostałych graczy, by zakręcił kołem do losowania i podał liczbę, którą wskaże strzałka. Aby wygrać, chodząc z jednego końca maty na drugi z opaską na oczach, musisz wejść w najmniej psich kup z wszystkich graczy. Był remis, zagrajcie jeszcze raz, aż do wyłonienia mistrza w unikaniu psich kup.
Więc kto będzie mistrzem unikania psich kup, dowiemy się w dzisiejszym odcinku.
Wow.
To można w ogóle grać solo. Czy naprawdę są osoby, które chcą zagrać w grę, gdzie nie mogą, to nie wiem, na dwór może, wiesz, pójść na trawnik i może tam chodzić. No, właśnie ludzie, sprzątajcie po swoich zwierzątkach, proszę.
Nie?
Bo później mamy coś takiego i ma, możemy się bawić. To co? Kto pierwszy? Ty chyba pierwszy, nie? Proszę, proszę.
No dobrze, ale pomyślałam też, że w zasadzie, żeby było trudniej, to mógłbyś je poprzestawiać, jak już założę opaskę, bo w zasadzie wiem, gdzie one są trochę.
Gracz młodszy. No. A. No wątpię, że... No dobra, okej, dobra, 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 tak zrobię.
Tak, że... Znaczy no... <sighs> Okej.
Kurde, to bardzo ładnie rozłożyłeś. Dobra, to zakładaj, a ja jeszcze tutaj...
Tylko żeby to się jeszcze chciało trzymać. I'm ready. Tylko dobra, ja zdejmę jednak skarpetki, bo ja nie chcę wejść skarpetką w psią kupę.
Dobra, dobra. Dobrze, dobrze, to ja poczekaj, losuję, nie będę cię oszukiwał, no, naprawdę.
Tylko ja muszę wiedzieć, gdzie mam iść.
Dobra, poczekaj, ja tylko wylosuję... Jezu, czemu się... To się tak kręci, że się nie chce kręcić. Dobra, cztery y, kroki i jedną kupę muszę dodać.
O nie, naprawdę?
Fantastycznie. Dobra. Teraz troszkę...
Dodatkowej kupy.
O, o, i teraz już prosto, no.
<laughs> O nie, cztery kroki.
Tak, cztery kroki.
O kurde, a, nie chcę dawać kupę!
Dawaj, Agnieszka, naprawdę. Ustawiłem je tak, że nie da się wdepnąć.
Jestem pewna, że kłamiesz, że tam Sam początku jest ich mnóstwo, nie?
Dawaj, będzie dobrze, zobaczysz.
O Boże, ale...
Raz.
<laughs> O nie.
I dwa.
Czemu ja to robię sobie? O Jezu, prawie poczułam palcem, poczułam palcem.
Dobrze, dwa.
O, o Jezu, jeszcze tylko jeden.
Trzy. I ostatni krok. Jest dobrze, jest dobrze, Agnieszka. No dawaj, Agnieszka, no. Cztery, no.
O, o Boże. O, o. Czy, ej, czy ja ściemniałam? Czy to było oszukiwanie, że dotknęłam trochę, a potem się...
Dobra, już masz cztery kroki. Powiem ci tak, Agnieszko, no.
Popłakałam się.
No ja nie wiem, no ja nie wiem co robić, bo Jurek, co robimy? Zaliczamy jedno wdepnięcie, no bo było tak, ale się obruszyłaś, no.
No trochę dotknęłam i się przestraszyłam.
Ja bym... Y, tak, zaliczamy, no bo trzeba...
Czyli jedna kupa wdepnięta, tak?
Tak, kupa wdepnięta, bo trzeba, wiesz, jakby normalnie
Dobra, dobra.
No.
Dobra, dobra, teraz.
wdepnąć.
Ale powiem ci, że bardzo dobrze ci poszło, bo tutaj, no tutaj byłem w szoku, bo tu była kupa i ty zamiast tak pójść jak norm czy normalny człowiek, to poszłaś tak.
Tak?
Mówię, co jest? Jak? Jakieś takie, wiesz, wewnętrzne wyczucie. Ale dobra, patrz jak robi to żółwnicz.
Profesjonalista.
Tak, tak.
O, okej. Cztery też masz.
A kupę dokładamy, czy nie?
Yy, nie dokładamy, ale ja ci przestawię te kupy.
Okej. Dobrze. Jezu, jaki to stres. Ja nie wiedziałem, że aż taki. Jak coś, to nie wydawajcie kasy na tą grę, po prostu wyjdźcie sobie na dwór, na świeże powietrze i możecie w to zagrać, no. Dobra, in real life. Już mogę?
Możesz.
Raz. Pod nogę mi dałaś, to jest mądre. Dwa. Trzy.
Tak? Zadepnąłeś na to? A czy to krok?
I cztery.
O, przykleiła ci się jedna stopę.
W ile wdepłem? W dwie, nie?
Fu.
W dwie czy w jedną? W dwie.
Dwie jeszcze tak.
Ale ta nie jest uszkodzona aż tak, dobra. To dawaj jeszcze po jednym razie taką finałową. Kto więcej, ten wygrywa.
Ale przyznam, że z tą grą mam więcej zabawy <laughs> niż z tą poprzednią. Mam wrażenie, że im głupsze one będą, tym więcej ja będę miała zabawy.
Tak. Zgadzam się.
To jest najgorsze w tym wszystkim.
Chyba. Jezu, ile tego jest. Teraz sprawdźmy, co Agnieszka czeka. Pięć kroków!
O nie, naprawdę?
Tak, naprawdę.
Ściemniasz.
Naprawdę. Z ręką na serduszku.
No dobra. Okej, teraz idę już. O, dobra, trudno.
Dobra.
Co będzie to będzie.
To jest finałowa, pamiętaj.
Tak. <laughs> Dobra, jeden.
Raz. Dwa.
Dwa.
Wdepnęłaś?
Nie.
Okej.
A jestem blisko gdzieś?
Nie, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, nie.
<laughs> Nie. A!
Trzy.
O, fu. Ale to obleśne.
Spokojnie, to jest cztery.
To, okej. O, pięć.
I pięć. Dobra, Aga.
Jak to wygląda?
Mm, no dwa chyba, nie?
No.
O, ale zaraz. Aha, bo to w to wdepnę.
Ta, dwa dotknęłaś. No tu jedno i tu jedno.
Tu.
Ale tutaj to było naprawdę niesamowite, bo tu tak i tu umieściłaś stopę.
Oj!
Mówię, wow. Dobra, więc dwa razy i teraz zobaczymy ile ja. Może wygram.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
No wiesz, twoje urodziny są jutro, więc może wygrasz.
<laughs> Najlepsze, raczej najgorsze czeka nas na końcu. Ostatnia gra. Podobna, powiązana z tą.
Aha, okej.
Tak durna po prostu. Nie grałem w nią, ale widziałem właśnie na TikToku, więc zobaczysz. To nie jest nic dobrego.
No dobrze. To kręcę. Zobaczymy, co tam będzie. Cztery i dodatkowa kupa. Jej!
Dobra. Aga dwa razy depnęła.
Dobra.
Ja będę mistrzem unikania psich kup i depnę raz albo w ogóle.
Możesz iść.
Ja pierdzielę. Raz. Dwa. Dobra, będzie remis. Trzy.
O!
Cztery. Pięć. Naprawdę, czy ja wszystkie możliwe tutaj kupy wdepnąłem?
No tylko we dwie, a jedna to tak, tak więtą, tylko tak troszeczkę.
Dobrze, Agnieszko, wygrałaś, gratuluję, jesteś mistrzem unikania psich kup, a wy sprzątajcie po swoich przyjaciołach czteronożnych. Dobra, to teraz już finał, najlepsza, a jednocześnie najgorsza gra. Gotowa?
Nie wiem, jak powiedziałeś, że to będzie w podobnym klimacie, to nie wiem.
Podobnym, to jest kupa śmiechu.
Nie, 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 ale widzę to, widzę.
Grać w to?
Oj.
Ale widzisz tą kupę jeszcze uśmiechniętą, co za... Nie...
Co to jest?
<laughs> To jest uśmiechająca się kupa, która będzie wyskakiwać z kibla. Przepraszam, że mnie to bawi, ale to jest takie zło.
Ja nie mogę w to uwierzyć.
Pokaż.
I to, i ona tak się cieszy z tą, z, jak to się nazywa w ogóle, przepychaczka?
Tak, tak. Tak, chyba to, tak.
Laska z przepychaczką.
Naciskaj przepychacz i złap ją przed innymi.
Nie.
Przecież na pewno będziemy musieli gówno złapać w rękę.
<laughs> Nie.
Jezus, TikTok, dlaczego mi pokazałeś tą grę? Dobra, proszę, ty się zajmij tym, ja się <laughs> może zajmę tym. Okej, mamy toaletę. Ale patrz, jak on się uśmiecha.
No wiem. Jezu, czemu cię tak przeraża?
Sick. No jest to chore. Instrukcja. Ta jest najkrótsza. Przygotowanie. Zamontuj toaletę, okej.
Nie chcę tego dotykać.
Jezu, to jest gu... To jest jeszcze taki dziwny. Dobra, wkładamy tutaj kupę.
Nie, ja w to nie wierzę.
Zak- zamykamy pokrywę.
Ja w to nie wierzę.
O, zamknij. O, zamykamy. Zwycięzca. Gracz, który zdobędzie najwięcej żetonów, zwycięża. U.
Ja nie wierzę, że ludzie w to chcą grać i to tak, tak, o, na trzeźwo. W sensie, wiesz, mi, mi się...
Ja też nie będę
No i...
Jurek, ile tam jest?
I że ktoś wpadł na to.
Jeden.
Dobra, jeden. Na pewno?
Nie!
Nie kłamiesz? Dobra. Przepraszam, mnie to stresuje strasznie, bo wiesz, tutaj nie wiadomo, co się wydarzy.
My też, ale to jest...
Dobra.
Czy ja muszę? Ja, ja nie wiem, czy ja chcę. No dobra.
Ile? Trzy. Super, Agnieszka ci się wiedzie tutaj w tej grze.
Znowu, no świetnie.
No. Dobra. Dwa. Trzy.
Da!
Prawda. Dobra. Dobra, teraz już musimy być gotowi, bo tutaj...
Da!
No. Daj mi to. Jest, mam! Jeden, czy nie powinienem tak biec za tym, ale jeden żeton jest mój. Ale prawie w powietrzu bym miał dwa żetony. <laughs> Przecież to jest tak durne. Dobra. Mm.
Nie wierzę w to! Nie wierzę! Ja się tak popłakałam, że nic nie widzę.
Agnieszka, nie patrz, może jeszcze uda ci się to wygrać.
O, ale patrz jak tematycznie.
Dobra, yy, to kto teraz?
Teraz ja.
Dobrze, proszę.
O Boże.
Ja mam jednego żetona.
Pobiegłeś po tą kupę.
Tak, Agnieszka nawet nie chciała pod, pod, się podnosić po to, po co? Musisz podejść poważnie do tej gry. Dobra, dobra, to sobie proszę.
Zabiłeś mnie tym odcinkiem.
Prze...
Za zabiłeś.
No mówiłem ci, że to będzie mocny odcinek. No dla mnie też jest on mocny, bardzo.
Okej.
Dawaj, teraz będzie...
Dwa. <laughs> Jak zamknąłeś tą kupę, że...
Przepraszam, dobrze, dobrze, dobrze. No. Raz, dwa. Dobra. Trzy. Agnieszka, no bądź przygotowana, no. Raz, dwa. Dobra.
Wtedy to mnie tak zaskoczyło.
Dobra, dawaj. Będzie dobrze.
Mnie zepsuła się, po prostu nie mogę się ogarnąć, bo to jest tak złe.
Agnieszka, musisz podejść poważnie do tej gry. To jest poważna rozgrywka.
Nie! Ja już nie wiem, jak ja się nazywam nawet. Dobra, daj mi chwilę, muszę się wytrzeć, ogarnąć.
Ale jak, jak w ogóle wpaść na taką grę? To jest niesamowite. I żeby to jeszcze wprowadzić do sprzedaży masowej, <laughs> że to jest, wiesz, żeby...
Prawda?
No nie wiem, przy, no dzieciaki bawiące się, wiesz, łapiące jak najszybciej kupę. Ciekawe jest to.
Here we go. Dwa.
No dobra, dobra, fartem, fartem, bardzo fartem.
No wiem, bo mnie to zaskoczyło w ogóle tak.
Bardzo. Dobra. Okej. Dobra, teraz finałowa. Kto wygra, ten wygrał yy, mistrzostwa w łapaniu kupy. Trzy. Raz. Dwa. Dobra. Jakbym bombę rozbrajał, tak się czuję.
No nie? Ta kupa nie jest fajnym efektem zaskoczenia.
Tak. Jeden miałaś?
No.
Dwa.
Jakie to jest stresujące.
Trzeba szybko, trzeba szybko po prostu, wiesz, zanim to wyskoczy. Dobra, trzy. Raz, dwa. Jest! Mamy jeszcze dwa żetony, bo złapałem to w, po prostu w locie.
<laughs> Jakie jest zasady gry?
Nie wiem, czy, nie wiem, czy powinienem być dumny, Agnieszka. Dobra, kochani, bardzo wam dziękujemy. Mam nadzieję, że bardzo psychiki wam nie zniszczyliśmy. Chcieliśmy przetestować i pokazać wam najgłupsze gry. I moim zdaniem były ba- bardzo złe.
Były.
Tak, także no nie do nie.
Oj tak.
Ale kto wygrał? Znowu ty?
Tak, no znowu, no.
Tak, ja zawsze wygrywam. Od...
Ale bo to ja ci dam wam fory, bo masz urodziny.
Tak, dziękuję, dziękuję. Możecie zostawić łapkę w górę z okazji urodzin i wpaść również do Agnieszki, ponieważ tam zrobiliśmy filmik tanio versus drogo. Yy, tak, ze mną.
Świątecznie.
Także wpadajcie, oglądajcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także trzymajcie się i piona!
Do zobaczenia.
Pa!